Mamy dziesięć warstw wymurowane ścianek działowych. Czas obsadzać nadproże. Tak, przenosimy sobie pion. To samo, co robiliśmy przy wejściu do domu. dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj mamy osiemdziesiątkę skrzydło, także otwór na dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj mamy dziewięćdziesiątkę skrzydło, także otwór robimy na sto dwa. Dobra, ja sobie pozaznaczam. Pozaznaczam, powycinamy i obsadzamy nadproża. Przy nadprożach strunobetonowych trzeba już robić podkładki betonowe. Zresztą pokażemy. Wycinamy i obsadzamy. I tak, pion najlepiej sobie przenieść na drugą stronę kątowniczkiem. Pyk. Do kreseczki. Tak, żeby było widać z drugiej strony. I do tej kreseczki poziomicę. I już mamy pion przeniesiony na drugą stronę. I tak, tutaj mamy tą kreseczkę przeniesioną. To jest pion przeniesiony z tamtej strony. Postaram się dokładniej pokazywać wszystko, bo po komentarzach widzę, że no nie wszystko jest zrozumiałe. Nie dziwię się, bo jak ktoś nie miał nigdy kontaktu z czymś takim, no to dla nas może wydawać się coś oczywiste, a dla kogoś już nie bardzo, tak?
Także postaramy się poprawić w tej kwestii. O, i tak mamy wyznaczony już otwór. Do tego kręcimy z dwóch stron kontrłatę, łatę, deskę, cokolwiek i wycinamy po tym, nie? I tak jak widzicie, Stasiu tutaj kręci kontrłatę do linii i w ten sposób macie prowadzenie. Także piłka ma po czym iść, bo tak ciężko by było po kresce utrzymać tą linię bez prowadzenia. No, a po wycięciu mamy taki efekt. Tak. Teraz Wam pokażemy, jak za pomocą szlauwagi przenieść sobie poziomy. Yy, tak jak tutaj jest wygodniej, bo niwelator ustawić, ściany nam przeszkadzają i tak dalej. Yy, ze szlauwagą nie, nie będzie żadnego z tym problemu, nie? Że coś, coś nam zasłania. I teraz tak, ile byście nie mieli tego węża? Czy będziecie mieli pięć metrów, dziesięć, dwadzieścia, zawsze po końcach poziom się ustawi ten sam, wody, nie? Tylko po prostu będzie dłuższy czas reakcji, im więcej wody. Jak widzicie, tak podniosę, to ta woda ustawi się w poziomie. Trzeba chwilkę poczekać i, i ona się ustawi. Tu mamy dość długi tego, dość dużo tego węża i trzeba chwilę poczekać. Co? Eee! Dobra. I teraz tak. Łukasz tam patrzy i tak jak widzicie.
Do góry.
Czekaj, czekaj, bo to wariuje. Teraz tył do góry weź. Dobra. Dobra, dobra, czekaj. I teraz tak, ja muszę tak ustawić tutaj, żeby u Łukasza był poziom na równo z tym. Tylko Stasiu jakby nam nie deptał po tym wężu, to byłoby fantastycznie.
Do góry. Do góry. Do góry. Jeszcze pół centa.
No.
Jeszcze.
Trochę nam się wody ulało, ale wystarczy.
Jeszcze. O. Tak.
Jest?
Tak.
Teraz widzicie, on ma poziom wody równo z nadprożem.
I my musimy na równo ustawić. Wiesz co, Łukasz?
No.
Przydałoby się, jak będę przechodził, trzymaj, do następnego, to żeby nam się nie ulewało. Takie korki są. Dobra. I teraz też tak mniej więcej już wiem, gdzie, gdzie to jest. Tutaj no trochę słabo tam zaznaczyłem, bo Stasiu to zaraz odetnie. No i Łukasz musi krzyczeć. Góra, dół.
Góra.
Ja podnoszę. Z automatu tam
Góra.
Łukaszowi przybywa.
Góra. Jeszcze pół centy. Jeszcze. O tak. Tu tuż. O tak.
Tu trochę się waha ta woda. Trzeba chwilkę poczekać. Jest?
No.
Nie ma siły, musi być poziom. Tutaj sobie przeniesiemy poziomicą, już nie będziemy znaczyć za każdym razem. Oczywiście w wężu nie może być żadnych baniek powietrza, ani nie może być gdzieś załamany, bo będzie uszukiwać, nie? Oczywiście korek trzeba wyjąć.
Dobra, czekaj. Niech się
Niech się uspokoi.
do góry. Dobra, czekaj. Jeszcze.
Do góry.
No.
Troszkę można by wody dolać.
Stój. Jeszcze. Dobra. Stój. Znacz.
Tak jak teraz.
Troszkę, troszkę milimetr w dół, bo ruszyłeś. O tak.
Czekaj, niech się uspokoi. Ma takie wahnięcia.
No jest.
Jest?
No.
I znaczymy.